Pierwszy kontakt z Joharą. Jak widzicie, damage jest taki sobie. Natomiast gorzej, żeby ustać, tak? Tutaj działa bonus na mrok, na lód i na ludzi. I bije w kulinach. Kupiłem sobie takie pierwsze lepsze kuliny za 7 kk. Wybonowałem mniej więcej tak, żeby mieć na unik strzał, bo strzał też dosyć mocno tutaj biją. No i tyle, no. Mocniej biłbym w butach na potwory, natomiast wolę ten blok, bo tutaj dosyć mocno biją te potwory, także zostawiam go tutaj. Jak widzicie, nie mam jeszcze statystyk, nie mam EQ Joharowego.
Nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Spróbujemy ubić bossa tutaj do misji. Jest trudny do ubicia dla mnie, <laughs> na pewno. No, zobaczymy, czy się uda, czy nie. Ale się schował. Dobra, tego musimy ubić. Tego bossika. Szamanko sobie podejdziemy trochę bliżej. No i co, będziemy próbować, nie?
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Dobra, ubity.
I say and turn them to a game.
Ubity, jak widać, z problemami. Natomiast jest ubity. Ciekawe, czy na szamance zaliczyło. Zaliczyło też na szamance, więc super. No i co, lecimy z dalszym szeregiem misji. Spróbujemy zrobić misję na rękawice. Tam będzie jeszcze trudniej na drugiej mapie, także no z tą alchemią, wiecie, <laughs> będzie mi ciężko to zrobić, no ale jakoś zrobimy, tak? Czemu nie? Po wejściu na Dongan wita nas tutaj, moi drodzy, pierwsza misja. Oczywiście nie ma statystyk. <laughs> Są grubo na minusie, więc będę poruszał się bardzo powoli. Mamy tutaj jakiegoś martwego hopa, musimy do niego podjechać. I bierzemy od niego misję, tak? Później mamy tutaj szereg innych misji, które pozwolą nam odblokować NPC w mieście i między innymi zrobienie misji na rękawice, plus z tego można dostać bodajże dwa rytualne i dwa magiczne kamienie. Jakaś wzmianka 6-7, także wszystko to będziemy robić. Pierwsza misja tutaj w mieście to latanie od NPC do NPC, także bieganie na dwie postacie. Wszystko macie, moi drodzy, rozpisane na wiki, także może nie będę tego kontynuował, tylko pokażę już, jak tam walczę z tymi metinami i tak dalej. Dobra? To w mieście to sami sobie ogarniecie. No dobra, moi drodzy, i to tyle z moich misji na rękawice, dopóki nie załatwię sobie jakiegoś EQ joharowego, ponieważ popatrzcie, co tutaj się dzieje, tak?
Be a slave, I've been doing shit my way, or the and in the driveway.
Patrzcie na to. Miss, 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 miss.
I grind through the climb.
Miss Polonia, moi drodzy. Nie ma opcji ubicia ani jednego mopka. Także biją mocno, tak? Chociaż tutaj mam trochę na ten ogień, więc może bym, na pewno bym ustał. Natomiast nie jestem w stanie nic zrobić, nie? No, widzicie. Także szkoda tutaj czasu. No, muszę nazbierać na ekwipunek na Joharę, moi drodzy. To, co możemy sobie jeszcze zrobić na Joharze, to zacząć oddawać biologa joharowego. Nie musimy mieć ukończonego zwykłego biologa. Jak widać, jestem na matowych lodach, a mogę już oddawać rdzenie, także spróbujmy. I udane. Jeszcze 9 sztuk, moi drodzy. Także lecimy do miasta zarabiać. Jakąś numerkę trzasnąć, alchemię porobić. Podbijemy sobie level konia.
But even that could change. You could flip the gray matter like some
Mamy 21.
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put
No i na chwilę obecną mamy 24. Trzeba dozbierać siano. Codziennie macie misję na te siano. Odbieracie u stajennego, zabijacie ileś tam mopków i podwyższacie sobie level. No dobra, ogarnąłem sobie jakieś takie śmieszne EQ na precyzję. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście nie są to perfy, ale potrzebowałem trochę wita i trochę siły, moi drodzy. Na chwilę obecną wygląda to następująco. Mamy taką bransoletkę plus 3. Na siłę mamy na wit kolczyki. Także zobaczymy, jak to się to prezentuje. Będę chciał zrobić misję na licencję na rękawice. Czy mi się uda? Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Zmiksowałem sobie w kostiumie tutaj 15 ogień, ponieważ działa tutaj ogień. Zobaczymy, czy zadaje im damage. No widzicie, teraz zadaje im damage. Wcześniej same misy się dały, także wydaje mi się, że jakoś to ogarnę. Będzie ciężko. Natomiast chciałbym na tej ninja zrobić tylko i wyłącznie, moi drodzy, licencję na rękawice, no i na szamance tak samo, tak? Pod Joharę będę miał inną postać, będzie to mental i będzie to wupek, tak? No i szaman przede wszystkim. W sumie trzy postacie pod Joharę, ninja ma być pod boss, pod malejki i ewentualnie pod hydrę, o ile dojdę do tego pułapu. Na chwilę obecną bardzo dużo mi jeszcze brakuje. Sytuacja wygląda następująco. Najlepiej bić, z tego co pamiętam, posterunki, żeby wydropić tutaj te rzeczy dla kolesi od szarf. Natomiast w międzyczasie robię też misję dotyczące uwolnienia NPC z M1 tutaj na Dongan i z tych misji możemy dostać rytualny, magiczny kamień i tak dalej, także szereg misji. Wydropiłem trochę ulepów, także ulepszymy sobie bransoletkę, jest plus 3. Zwojem wojnę, żeby nie spaliło na plus 4. No i siedzi. Dobra, udało się zebrać te pierdoły do tego koleżki od szarf.
You got a mind,
Wygląda to następująco.
gray matter like
Idziemy to oddać.
that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Bierzemy następną misję.
Thoughts saying, turn them to a game. Take the best on display.
Nowe moce. Musimy zdobyć 10 sztuk skażonych kamieni duchowych. No to dobra, lecimy z tematem. Dobra, słuchajcie, udało się dropnąć te zakażone kamienie duchowe, czy jak one się tam nazywają. Idziemy to oddać. Teraz wedle rozpiski powinienem dostać Bodzia, tak jest. Klikamy tutaj dalej. Klikamy tą opcję tutaj trzecią. I dostałem 5 ODP. Ok, i teraz zostaje nam bieganie na starym kontynencie, polowanie na oszusta. Klikamy to i musimy udać się na górę Sohan, moi drodzy. Później musimy się udać do kolesia od szarf w M1. Później na Smoczy Przylądek i na klif, tam koło twierdzy Ohio. I wracamy z powrotem, moi drodzy, na Dongan i mamy licencję zrobioną.
Go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Ok, mamy licencję na rękawice. Klikamy. I od tej chwili będę mógł sobie już w tym slocie założyć rękawice. Mam nadzieję, że było to przydatne dla nowych osób. Udało się ukończyć kolejną misję dla Kowala tutaj. Oddajemy materiały i kamień rytualny, moi drodzy. Sytuacja wygląda następująco. Mamy jeden kamyk rytualny, mamy jeden metal i mamy jeden kamień. No dobra, słuchajcie, spróbujemy ulepszyć te sztylety. Mamy z misji chorowych magiczny kamień i jeden rytualny. Pewnie i tak nie ulepszy. Ulepy mam, jeżeli chodzi o czerwone pudła i księżycowe, także będę musiał posprzedawać szkaty nemerki i dokupić kamieni od graczy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Even when you feel low, you can still go.
Pierwsza próba bęk, druga próba.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
No niestety, uparte. To już chyba, nie chcę tego liczyć nawet, ale z 40 próba? Około 40 prób było na plus 9, moi drodzy.